Siemanko, witajcie w dość nietypowym materiale na moim kanale, ponieważ dzisiaj wytypuję sobie mecze drugiej kolejki Ligi Hiszpańskiej. Wiecie, Liga Hiszpańska, czyli najlepsza obecnie liga na świecie, wystartowała dziewiętnastego sierpnia meczem Malaga kontra Osasuna. No więc ja dzisiaj postanowiłem, że pobawię się małego typera tak jakby i wytypuję mecze drugiej kolejki Ligi Hiszpańskiej. Jak wiecie, Real Madryt to mój ulubiony klub, także no interesuję się Ligą Hiszpańską, dlatego postanowiłem wytypować wszystkie mecze drugiej kolejki. Tak jak widzicie, tutaj są wszystkie wyniki pierwszej kolejki, aby ktoś jeszcze ich nie znał. A tak, tutaj druga kolejka wystartuje jutro, no, dzisiaj nagrałem to dwudziestego piątego sierpnia, także jutro dwudziestego szóstego to wystartuje meczem Real Betis kontra Deportivo. Mecz o dwudziestej czterdzieści pięć. No jaki to wynik typuje, typuje Real Betis? Myślę, że Real Betis dwa do jednego zwycięży w tym meczu. Myślę, że po prostu silniejsza drużyna jest Real Betis. Tak jakoś po prostu. Myślę, że dwa do jednego. Nie wiem czemu, ale dwa jeden typuję. Następny mecz o dwudziestej drugiej, który się odbędzie, będzie to Malaga kontra Espanyol Barcelona. Yy, jaki tutaj wynik typuję? Szczerze powiedziawszy nie wiem, ale czuję, że będzie remis. Czuję, że tutaj będzie jeden do jednego. Takim wynikiem się zakończy to spotkanie. Następnie druga kolejka będzie kontynuowana dnia dwudziestego siódmego sierpnia meczem Osasuna kontra Real Sociedad o osiemnastej piętnaście. Osasuna kontra Real Sociedad. Myślę, że tutaj dwa do zera Real Sociedad wygrywa. Osasuna to jest to, co wiem, to jest Beniaminek teraz tej ligi. Także myślę, że większych szans nie ma, ale zobaczymy. Ja typuję dwa zero dla Realu. Dalej Eibar kontra Valencia, także o osiemnastej piętnaście to spotkanie się odbędzie. No i co no? Jeżeli chodzi o ten wynik, trzy do jednego dla Walencji, tutaj typuję, jak dla mnie zdecydowanym faworytem jest y, Walencja. No Eibar no zdecydowanie słabszy jest to klub, dlatego tutaj y, typuję trzy do tak, trzy do jednego. Nie, trzy do jednego? Nie będzie trzy do jednego dla Walencji. To jest mój typ. Już nic nie zmieniam, trzy do jednego. Następny mecz Real Madryt Celta Vigo o dwudziestej piętnaście. No, po tym co Real Madryt tutaj, widzicie, pokazał w pierwszej kolejce trzy do zera z Realem Sociedadem wygrał. No więc na pewno, no mam nadzieję, że to dobrze się spisze. Będę trzymał kciuki za Real, ponieważ, no jak wiecie, moja ulubiona drużyna, no ale jaki wynik typuję? Pierwszy mecz mieli trzy zero, myślę, że cztery do jednego Real wygrywa. Jak wiecie, potrafi wygrać, między innymi chyba w tamtym sezonie siedem zero z kimś wygrał, także potrafi naprawdę wysokie wyniki, yy, wysokie No, po prostu <laughs> strzelać wiele bramek innym słabszym drużynom. Także typuję tutaj cztery jeden dla Realu. <clears throat> Mam nadzieję, że tak będzie. Dalej, tutaj Atletico Madryt zmierzy się z Leganes, to chyba jest Beniaminek, z tego co wiem. Większych szans dla Atletico, dla Leganes nie widzę. Także trzy zero myślę, że Atletico zwycięży. Ten mecz odbędzie się o dwudziestej drugiej piętnaście. No i ostatnie mecze drugiej kolejki odbędą się dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące szesnastego oczywiście. I tutaj Las Palmas zmierzy się z Granadą. Będzie to mecz o osiemnastej piętnaście. Las Palmas kontra Granada. Las Palmas awansowała w tamtym sezonie do właśnie Ligi Hiszpańskiej. Co sądzę o tym spotkaniu? Szczerze powiedziawszy, nie wiem. Nie wiem, ta drużyny grają, nigdy ich meczu w sumie nie widziałem. Las Palmas, coś czuję, że to będzie remis zero do zera. Bramka żadna nie padnie, także tutaj typuję zero do zera. Następny mecz o osiemnastej piętnaście drużyn, których też za bardzo nie znam. Sporting Gijon kontra Deportivo. Yy, zaraz zobaczę Sporting, wiem, że wygrał, a Deportivo jak tam stało w pierwszym meczu, zaraz zobaczę. Yy, Deportivo tutaj dwa jeden z Eibarem wygrał. On także tutaj yy, chyba dla Sportingu jeden do zera typuję, że Sporting wygra z Deportivo jeden zero, skromnie. Następny wynik F C Barcelona kontra Atletico Bilbao, czyli obec-, obecny mistrz Hiszpanii. No pierwszy, pierwszy mecz Barcelona bardzo dobry zagrała, sześć do dwóch z Realem Betisem zwyciężyła. Tutaj będzie, będą mieli trochę trudniejsze zadanie, ponieważ przeciwko Atletico Bilbao zagrają. Jaki wynik typuję? Myślę, że dwa, czy ja wiem, dwa, dwa do jednego dla Barcelony. Ten mecz odbędzie się o dwudziestej dziesięć. dwa jeden Barcelona wygra. Tak coś mi się udaje. No i mecz zamykający drugą kolejkę Ligi Hiszpańskiej, Villarreal kontra Sevilla. Jak widzicie, tutaj Sevilla wygrała sześć do czterech z Espanyolem, a Villarreal w pierwszym meczu, tutaj sprawdzam, Villarreal zremisował z Granadą jeden jeden, więc nie za dobrze. Myślę, że tutaj wytypuję dla Sewilli, tylko nie wiem, nie wiem na razie jaki wynik by tu wytypować. Ja wiem. Skromnie jeden zero dla Sewilli, tutaj typuję wynik, także jeden do zera wygrywa Sevilla w ostatnim meczu drugiej kolejki. A więc takie są moje typy właśnie tej drugiej kolejki Ligi Hiszpańskiej. Ja trzymam kciuki za oczywiście Real Madryt. Tu wam jeszcze pokażę po pierwszych yy, meczach, tabelę La Ligi. Ligi Hiszpańskiej prowadzi Barcelona, później tu jest Real, oczywiście Sevilla. Oczywiście, oczywiście jest to po jednym meczu, więc tutaj oczywiście na pewno się bardzo pozmienia. Teraz po pierwsze mecz, no bo wątpię, żeby na przykład Las Palmas czy Deportivo na czwartym, piątym miejscu kończył sezon. Ale tak to na razie póki co wygląda, po prostu Barcelona prowadzi po więcej bramek, tak naprawdę chyba tutaj zdobyła lepszy bilans bramkowy, ma, ale to prowadzi Real, trzy bramki zdobył na zero z tyłu, także dlatego jest na drugim miejscu. Jakby co, to tutaj macie nazwę tej strony, jest to La Liga, jest to Liga B B V A. No tak ta strona się nazywa. Zobaczymy, może później, jak się skończy druga kolejka, no wytypuję mecze trzeciej kolejki, ale to jeszcze zobaczymy. A ja za ten film wam, wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli wam się spodobał, dajcie kciuka w górę, kto jeszcze nie subskrybuje kanału, dajcie oczywiście suba. No i co, ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję za ten film, no i do zobaczenia, no i cześć.